Dzień dobry wszystkim. Bardzo dziękuję Państwu za tak liczny udział w debacie Świata Lekarza. Debacie pod tytułem Kompleksowe leczenie raka trzustki – konieczność powołania ośrodków specjalistycznych. Witam serdecznie panią senator Beatę Małecką-Liberę, przewodniczącą Komisji Zdrowia Senatu. Witam serdecznie,
Dzień dobry.
witam serdecznie panią posłankę Barbarę Dziuk, przewodniczącą Stałej Podkomisji Sejmu do spraw onkologii. Bardzo serdecznie witam pana ministra Macieja Miłkowskiego
Witam serdecznie.
oraz pomysłodawców tej debaty, panią profesor Grażynę Rydzewską-Wyszkowską, panią profesor Annę Nasierowską-Gutmajer, pana profesora Marka Durlika i pana doktora Pawła Nurzyńskiego, którzy wspierają tę debatę swoją naprawdę unikalną wiedzą. Relacja z tej debaty zostanie upubliczniona w niedługim czasie w specjalnym wydaniu elektronicznym magazynu Świat Lekarza Potrzeba kompleksowego leczenia raka trzustki dwa tysiące dwadzieścia dwa. Cieszę się, że są z nami pani redaktor Katarzyna Pinkosz i pani redaktor Bożena Stasiak, które przygotowały materiały do tego wydarzenia.
A ja chciałam tylko dodać, że to wydanie elektroniczne wyślemy do siedemdziesięciu czterech tysięcy abonamentów, abonamentów, natomiast wersję drukowaną otrzymają wszystkie osoby, które są zaangażowane w proces tworzenia modelowego kompleksowego leczenia raka trzustki.
Ten, ten nowotwór nie musi zabijać. Myślę, że najlepiej nakreśli sytuację pani posłanka Barbara Dziuk, bo dzięki niej optymalne leczenie raka trzustki dyskutowane jest już od dłuższego czasu.
Myślę, że pani posłanka połączy się z nami później, dlatego że teraz zaczęła wystąpienie.
To ja tak tylko wprowadzę, mówiąc, że jakby rak trzustki, tę diagnozę słyszy co roku około czterech tysięcy Polaków.
To czy...
Niestety ten nowotwór wiąże się ze złym rokowaniem z powodu późnego rozpoznawania, ale nie tylko, będziemy o tym dzisiaj mówić. A celem naszej dzisiejszej debaty jest to, żebyśmy porozmawiali na temat kompleksowej diagnostyki i leczenia tego nowotworu, bo Polacy, tak jak wszyscy, jak polscy pacjenci, oczywiście tak jak w przypadku wszystkich innych chorób, chcieliby być leczeni jak najbardziej optymalnie.
A jak dziś wygląda diagnostyka raka trzustki? Dlaczego? O czym już powiedziała pani Albo powie później pani posłanka. Najlepiej nasz wybitny ekspert, pani profesor Grażyna Rydzewska-Wyszkowska.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za to, że Państwo są tutaj, że mogę z Państwem być, a przede wszystkim no, panu dyrektorowi szalenie dziękuję za zorganizowanie tej debaty, za pomoc w tak profesjonalnym zorganizowaniu tego, co my chcieliśmy poruszyć merytorycznie. Natomiast przede wszystkim ja chciałam podziękować panu ministrowi Miłkowskiemu i wierzę, że coś się zmieni. Bo jak się pojawia pan minister w naszym środowisku, to wszystko się zmienia. Nikt nam tyle nie pomógł w leczeniu nieswoistych chorób zapalnych jelit, a trzustka to moja druga pasja, więc mam nadzieję, że tutaj też pan minister nam pomoże w zorganizowaniu lepszym opieki nad pacjentem z trzustką. To jest cztery tysiące tylko albo aż, cztery tysiące pacjentów z wyrokiem śmierci na dzień dzisiejszy, cztery tysiące pacjentów, którzy błąkają się od lekarza do lekarza, którym diagnoza stawiana jest zbyt późno, bo małe zmiany w trzustce przez lekarzy, którzy się tym nie zajmują, są bagatelizowane. Widzi się pięcio-sześciomilimetrową zmianę w tomografii i mówi, proszę obserwować, proszę przyjść za pół roku, a za pół roku jest już za późno. Więc naszym celem byłoby, żeby ten nowotwór, który w końcu nie jest tak częsty, który ma tak złe rokowanie, fatalne, chyba najgorsze ze wszystkich nowotworów przewodu pokarmowego, być mógł, mógł, mógł być diagnozowany w centrach, gdzie jest od początku do końca nakreślona droga pacjenta, gdzie jest dobra diagnostyka. Dobra diagnostyka to nie jest przypadkowo zrobiona tomografia gdzieś, prawda, w jakimś ośrodku, przez niekoniecznie celowana na trzustkę, prawda, tylko to jest bardzo dobry zakład radiologii, który my akurat mamy na szczęście również, niereprezentowany dzisiaj przez naszych radiologów, ale znakomita tomografia komputerowa, rezonans magnetyczny w opcji także cholangiopankreatografii, ale przede wszystkim, proszę Państwa, to co jest najważniejsze, endoskopowa endosonografia. Ja nie wyobrażam sobie ośrodka trzustkowego, który diagnozowałby pacjenta bez posiadania endoskopowej endosonografii. Tu nie chodzi o zaawansowane guzy, które wszyscy widzą. Tu chodzi o zmiany małe, chodzi o czujność wobec zmian małych, bo my wiemy, że nowotwór trzustki nie ma wprawdzie pojęcia wczesnego raka trzustki, ale my wiemy, że nowotwór trzustki o wymiarach powyżej dwóch milimetrów rokuje lepiej. Ja chciałam jeszcze tylko powiedzieć, że pomimo postępu diagnostyki, prawdopodobnie na skutek słabej organizacji tej opieki w naszym państwie, może nie do końca optymalnej, może tak bym powiedziała, i nie tylko w naszym, w wielu innych krajach, ciągle, proszę Państwa, pięcioletnie przeżycie w raku trzustki to jest poniżej pięciu procent. To jest naprawdę bardzo, bardzo mało, biorąc pod uwagę inne nowotwory przewodu pokarmowego i to się nie poprawia. Wręcz pogorszyło się w ostatnim czasie. A dlaczego? Dlatego się pogorszyło, że właśnie nauczyliśmy się lepiej diagnozować w zmianach małych autoimmunologiczne zapalenia i guzy neuroendokrynne, prawda? I dzięki temu myśmy tych pacjentów wybrali, leczymy ich bardziej specyficznie, a te właściwe raki rokują za coraz gorzej. I tym pacjentom ich naprawdę nie ma tak dużo. Należy się dostęp do ośrodka, gdzie przede wszystkim jest bardzo dobra diagnostyka, Diagnostyka nie tylko gastrologiczna, nie tylko endoskopia, nie tylko możliwość pobrania biopsji tam, gdzie trzeba, bo nie zawsze potrzebna jest biopsja, nie tylko możliwość wykonania drenażu dróg żółciowych czy protezowania trzustki, ale także znakomita histopatologia i my również mamy to szczęście współpracować z panią profesor Nasierowską, która nam to wszystko zapewnia i pewne zaraz, pewnie zaraz o tym powie. Kolejny element ten to dobra chirurgia i to jest też niesłychanie istotne, proszę Państwa, bo pacjenci <clears throat> powinni być z trzustką, z chorobami trzustki, z nowotworami trzustki przede wszystkim, powinni być po dobrej diagnostyce, wczesnej diagnostyce, jeśli ona jest możliwa, operowani w ośrodkach, które operują dużo, tak zwanych high volume center. Jeśli ktoś robi dziesięć, dwadzieścia Whippli w roku, to on nie robi tego dobrze, nie może po prostu. Więc celem byłoby skupienie właśnie leczenia raka trzustki w takich ośrodkach w kraju. To byłoby chyba dla tego pacjenta najważniejsze. Ja jeszcze pozwolę sobie na krótką refleksję diagnostyczną. Parę lat temu próbowaliśmy stworzyć coś w rodzaju screeningu raka trzustki, tak jak istnieje screening raka jelita grubego. Zresztą ta paralela do raka jelita grubego nie jest przypadkowa, bo ja zawsze z zazdrością patrzę na to, że w raku jelita grubego to my możemy mu zapobiec, my możemy usunąć polipy, my możemy zrobić kolonoskopię. W raku trzustki, jak się okazuje, nie możemy nic, bo jest to stosunkowo rzadki nowotwór, a badania byłyby zbyt obciążające i zbyt kosztowne. My wiemy, że screening nie jest kosztowo efektywny. Próbowaliśmy się, przymierzaliśmy się do tego. Natomiast screening w grupach ryzyka, a mamy te grupy ryzyka, na przykład pacjenci ze świeżo wykrytą cukrzycą po pięćdziesiątym roku życia. Tu powinna się budzić lampka i czujność diagnostyczna. Pacjenci z przewlekłym zapaleniem trzustki, szczególnie jeszcze palący papierosy, to nie są tak wielkie grupy. I w tych grupach przynajmniej na przykład świeżo wykrytej cukrzycy do trzech lat, gdzie mamy to okienko diagnostyczne o screeningu, moglibyśmy myśleć. Ale żeby o tym myśleć, to musimy przede wszystkim myśleć o tych pacjentach, którzy mają zmiany małe. Oni wymagają specjalistycznej diagnostyki i jak najszybszej operacji, a nie, prawda, czekania, obserwowania i, i, i obserwowania progresji często. No poza tym, tak jak mówiłam, różnicowanie z zapaleniem autoimmunologicznym, z nowotworami neuroendokrynnymi. To mogą zaoferować tylko dobrze wyposażone ośrodki z dobrymi specjalistami i z dobrym modułem w każdych tych, w każdych tych czterech elementów, o których wspomniałam.
Myślę, że warto diagnostykę onkologiczną uzupełnić tę debatę, prawda? Pani profesor, czy mogła Pani dwa słowa na ten temat?
W każdym nowotworze, zwłaszcza pochodzenia nabłonkowego, jeżeli myślimy o wczesnym wykrywaniu, o poprawie przeżycia chorych, powinniśmy przede wszystkim poprawić diagnostykę zmian prekursorowych. Tak się właśnie dzieje w jelicie grubym, jeżeli wykrywamy gruczolaki. W trzustce mamy owszem zmiany prekursorowe, ale one są właściwie dopiero do stwierdzenia w materiale pooperacyjnym.
Na przykład, jeżeli badamy pod mikroskopem guz zapalny trzustki, to na obwodzie jego często znajdujemy wczesne zmiany prekursorowe, neoplazję śródnabłonkową w drobnych przewodach. I to, te zmiany, gdybyśmy mogli zdiagnozować wcześniej, wykonać badania molekularne, to byłaby właśnie droga do poprawienia przeżycia chorych, ale praktycznie w dzisiejszych czasach jest to niewykonalne. Jeżeli więc nowotwór ten jest już guzem dużym, zaawansowanym, to tu właściwie nasza diagnostyka sprowadza się do pobrania biopsji cienkoigłowej albo gruboigłowej i ten wynik jest podstawą już do wdrożenia leczenia neoadiuwantowego, bo czasem można potem, widząc regresję, chociaż częściową regresję guza po leczeniu, do, przystąpić do operacji. Drugą jak gdyby kategorią zmian są zmiany litotorbielowate. I tutaj właśnie odgrywa istotną rolę diagnostyka gastroenterologiczna, endoskopia, ultrasonografia endoskopowa. I zwłaszcza w naszym ośrodku, kiedy, w którym ta diagnostyka jest na bardzo wysokim poziomie postawiona, mamy bardzo dobrą współpracę w diagnostyce tych właśnie prekursorowych zmian, które rozwijają się w guzach torbielowatych. I dysponujemy nowoczesnymi technikami wykonania preparatu histopatologicznego z materiału cytologicznego, czyli z biopsji cienkoigłowej. Możemy zatopić materiał w parafinie i wykonać preparat. To jest per analogiam, jak się dzieje w raku płuca. I właśnie te metody nowoczesne, tak zwana technika cell block, bardzo poprawiła nie tylko wykrywalność, ale również analizę zaburzeń molekularnych już w biopsji przed podjęciem decyzji terapeutycznych. W strukturze torbielowatej możemy więc rozpoznać zmiany o niskim stopniu złośliwości, a nawet o wysokim i wtedy one predysponują do wykonania operacji. Takich przypadków my mamy w naszym szpitalu dużo, bym powiedziała, czyli już zmiany wykrywane na tym wstępnym etapie rozwoju nowotworu. Ale aby one były właśnie <clears throat> zdiagnozowane, pacjenci muszą być pod dobrą opieką gastrologiczną, dokładne badania obrazowe, precyzyjne muszą być również wykonane. Na bazie tych właśnie zmian torbielowatych wykrywamy wtedy nawet maleńkie mikroogniska raka inwazyjnego. I to jest ta droga, która na pewno u pewnej kategorii, w pewnej grupie chorych no, rokuje dobrze i, i takich pacjentów obserwujemy.
Tak więc nie dość, że możemy usunąć ten materiał, zbadać histopatologicznie, to powinniśmy no, myśleć też już o badaniach molekularnych i właśnie wykrywać je na tym wczesnym etapie. A jakby końcowym etapem diagnostycznym jest wykonanie raportu synoptycznego. I ja to, to stwierdzenie, tą terminologię już